Witajcie, przyjaciele! Kogo ja widzę? Kupę lat, prawda? Dawno się nie widzieliśmy tutaj na YouTubie. Ostatnio byłem w Tajlandii i spotkałem tam Krzysztofa Króla, z którym nagrywaliśmy rozmowę, która swoją drogą niedługo ukaże się na moim kanale. Fajna koszula w ogóle, <laughs> swoją drogą.
Dziękuję bardzo, nawzajem.
<laughs> Dzięki. W tej rozmowie Krzysztof uświadomił mi, że mój kanał to wygląda trochę jak te pustkowie z westernów. Nie nagrywałem już na moim kanale bardzo, bardzo długo. Zapytałem też Krzysztofa podczas tej rozmowy, jak on to robi, że on tak regularnie nagrywa na YouTubie i on odpowiedział, że
Nie może być tak dla ciebie, że film wiąże się z jakimś przymusem, z jakimś wysiłkiem. To musi być wygodne, żeby to zrobić, dlatego ja staram się cały czas i te moje metody kręcenia filmów też się zmieniały na przestrzeni lat. Czasem wracam do starszych, czasem wiesz, coś, ale zawsze to robię, żeby mi to sprawiało przyjemność. Więc może moje filmy nie są wielkimi superprodukcjami, nad którymi siedzę, wiesz, miesiąc, bo wiem, żebym tego nie był w stanie utrzymać po prostu, nie? Żeby mnie to, zmęczyłoby mnie to. Ostatnie filmy, co na przykład wrzucałem, to kręciłem laptopem. Ja się wtedy skupiam na treści i na może fantazji trochę, jak wiesz, ładny kadr ustalić czy coś, a nie na tym, żeby, wiesz, bateria się nie skończyła w aparacie czy coś innego, nie?
Tak. Dokładnie, bo ja też bardzo często mam tak, że samo rozstawienie <laughs> tego sprzętu, ustawienie, naładowanie baterii, karty pamięci to już jest tak absorbujące, że później ciężko złapać ten flow.
No właśnie, właśnie. Tak. Plus to nie są te kreatywne rzeczy, które cię cieszą, nie?
Nie? No właśnie, więc teraz patrzę w smartfona i mówię do tego smartfona i mam 1500 pomysłów na różne odcinki, ale realizacja każdego z nich wydaje się tak odległa. Nie ze względu na to, że wielu osobom wydaje się, że nie nagrywam na YouTubie, to pewnie coś się źle dzieje w moim życiu, pewnie mam jakieś problemy czy coś takiego. Nie, wręcz przeciwnie. Nie nagrywam na YouTubie, bo dużo się dzieje rzeczy w moim życiu fajnych. Mam dużo szczęścia w życiu. Mam rodzinę, mam dwójkę dzieci. Przez pierwsze lata mojej aktywnej działalności na YouTubie byłem na kompletnie innym etapie życia. No, czym za więcej rzeczy w życiu jestem odpowiedzialny, tym mniej pozostaje przestrzeni na YouTube'a. Rodzina i dwójka dzieci to jest obszar <laughs> mojego życia, który myślę, na który przeznaczam najwięcej energii.
Because a man who doesn't spend time with his family can never be a real man. Come here.
To jest najważniejsze w życiu, co można robić, czyli przeznaczać czas dla rodziny, ale i w życiu zawodowym też jest ok, bo moje książki sprzedają się najlepiej w całej historii mojej działalności. Wyobraźcie sobie, mimo że nie nagrywam ani jednego filmu na YouTubie. Okazało się, że w tym kontekście YouTube trochę nawet bardziej przeszkadzał niż pomagał w sprzedaży książek, produktów i kursów online.
Ponieważ zamiast zajmować się promocją działalności, za którą też biorę pieniądze, to zajmowałem się tworzeniem dopracowanych, perfekcjonistycznych filmów na YouTubie. Szczególnie książka WRAŻLIWOŚĆ, Twoja ukryta siła sprzedaje się bardzo dobrze. W ciągu tygodnia sprzedaje się tyle egzemplarzy, co w ciągu kilku miesięcy podczas tego, kiedy intensywnie angażowałem się w YouTube'a. To nie jest tak, że ja nie tworzę teraz, bo ja tworzę, tylko tworzę treści, które są bardziej dopasowane do konkretnych osób i które nie są publiczne tak jak wcześniej. To znaczy przede wszystkim komunikuję się z ludźmi w internecie poprzez reklamę na Facebooku i poprzez listę mailingową. Być może Ty też jesteś na mojej liście mailingowej którejś, być może jeszcze nie. Ja mam tam różne segmenty na tych listach mailingowych, w zależności od tego, czym ktoś jest zainteresowany. Mam osoby, które są zainteresowane moją działalnością związaną z wysoką wrażliwością, którą zajmuję się tak intensywnie już od 4 lat. Już 4 lata to jest moje w zasadzie główne zajęcie, to praca z wysoko wrażliwymi osobami, promocja mojej książki WRAŻLIWOŚĆ, Twoja ukryta siła, promocja kursu Siła Wrażliwości, a także zajmuję się pracą indywidualną poprzez hipnoterapię. Dla wielu osób to jest zaskoczenie, że w ogóle tym się zajmuję, <laughs> a ja zajmuję się hipnozą od 15 lat tak naprawdę. Poza tym dochodzą do tego jeszcze inne poboczne projekty, które mam, którymi czasem się zajmuję, które nie są tak bezpośrednio związane z tym, co robię i robiłem na YouTubie. I mam też w głowie bardzo wiele różnych pomysłów do tego, co mógłbym robić, a tego nie robię. Więc YouTube spadł bardzo mocno na liście moich priorytetów. No właśnie, byłem ostatnio w podróży do Tajlandii, byłem tam 2 miesiące, niedawno wróciliśmy. Nagrałem 2 filmy w podróży, ale to nie są filmy, jakieś reportaże, tak jak nagrywałem kiedyś. Właśnie wiele osób pyta mnie: Michał, zamierzasz nagrywać jeszcze jakieś reportaże z podróży? Nie widzę tego na ten moment, prawdę mówiąc. Dlaczego? Bo to jest praca. Nagranie takiego reportażu, trzeba sobie uświadomić, to jest ciężka praca. I jak sobie lecę gdzieś, czy jedziemy sobie, wyjeżdżamy z rodziną, bo podróżujemy całkiem sporo, jak na fakt, że moje dzieci mają 3 lata i roczek. Natomiast ja pamiętam, jak ja nagrywałem te reportaże z podróży, to właściwie te podróże były podporządkowane nagrywaniu reportażu.
A ja podróżuję przede wszystkim po to, żeby doświadczać, a nie żeby doświadczać nagrywania reportażu, a teraz też, żeby doświadczać czasu z rodziną. Mógłbym nagrywać też swoje życie rodzinne na przykład, tak? Ale tego nie chcę robić. Może moje dzieci nie wyrażają zgody na to, żeby publikować ich wizerunek. Może mój synek to jest taki indywidualista, może on wcale nie będzie chciał się bawić w internet w przyszłości. Może w ogóle nie będzie, wątpię, <laughs> ale może w ogóle nie będzie miał kont w mediach społecznościowych, a później mi powie, że tato, ty mnie na siłę wrzucałeś do tego internetu, pokazywałeś moje prywatne życie, pokazywałeś mnie w różnych sytuacjach, w których ja bym na pewno nie chciał, żebyś mnie pokazał. Kto wie, nie? A ja zresztą mam też bardzo duży dystans do internetu i tak niekoniecznie sama koncepcja tego, że pokazuję obcym ludziom, których nie znam, swoje życie prywatne i oni to komentują i oni wydają na ten temat jakieś opinie. Ja kompletnie tego nie czuję i nie chciałbym tego robić w żadnym wypadku. Sorry, że ten film jest w ogóle chaotyczny, ale no właśnie stwierdziłem, że wezmę smartfona i po prostu coś nagram, żeby przełamać ten perfekcjonizm, żeby przełamać tą presję, żeby coś wrzucić, bo to też ma wartość wrzucenie czegokolwiek, a nie tylko myślenie o tym, jak wiele odcinków mógłbym nagrać, ale ich nie nagram, bo nie mam na to czasu i one się w końcu, jak któryś z nich zrealizuje, ale nie wiem kiedy, więc może to też jest jakiś sposób na to, żeby wejść w jakiś pewnego rodzaju flow. W każdym razie, z perspektywy czasu mam też dystans do YouTube'a. Tak jak sobie myślę o tym czasie, kiedy byłem tak intensywnie zaangażowany w YouTube'a, to popadałem w różne schematy myślowe, w jakie schematy popadają, mają nastolatki na przykład, które podążają za tymi komentarzami, za tą aprobatą, którą dostają z zewnątrz. Ja, gdzie tam czułem, że jestem już w pewien sposób ustabilizowany emocjonalnie, również w pewnym momencie popadałem w coś takiego, że łaknąłem tej aprobaty poprzez to, co nagrywam. To nie jest tak, że nagrywałem coś, co ma się wszystkim podobać. Broń Boże, ja przede wszystkim nagrywałem to, co czuję i to, co chcę, ale gdzieś tam człowiek uzależniał się od tych komentarzy. W internecie jest mnóstwo takich toksycznych mechanizmów, które się uaktywniają, kiedy jesteś bardzo mocno zaangażowany w te media społecznościowe, a YouTube jest medium społecznościowym, więc Za tym nie tęsknię. Na pewno wracając na YouTube'a czy do bardziej regularnego nagrywania, chciałbym to mieć już inne podejście niż miałem wcześniej, jako taki dodatek bardzo mały do mojego życia, a nie poświęcanie dużej części życia temu, żeby angażować się w relacje ze sztuczną inteligencją. To jest teraz temat bardzo na czasie, temat sztucznej inteligencji. Mam sporo refleksji i analizowałem sobie różne rzeczy na ten temat, też jako fan science fiction różne rzeczy przychodzą mi do głowy, natomiast wielu osobom wydaje się, że sztuczna inteligencja to jest coś, co się teraz zaczęło i zacznie się rozwijać. Nie, sztuczna inteligencja już od wielu lat nami rządzi. Taka jest prawda. Sztuczna inteligencja rządzi chociażby algorytmami na YouTubie. To znaczy algorytmy na YouTubie rządzą tym, co oglądasz, to, co ci jest wyświetlane. Więc już sztuczna inteligencja promuje pewne osoby, pewne koncepcje, albo ich nie promuje. Sam YouTube, z tego co wiem, oni też do końca nie wiedzą, jak to działa i też te algorytmy cały czas modyfikują. Zresztą pewnie jak zdajecie sobie z tego sprawę, to że jeden film ma dużo wyświetleń, a drugi ma mało, to wcale nie oznacza, że jeden film jest lepszy, a inny jest gorszy, tak? To po prostu oznacza, że jeden film wstrzelił się w algorytmy, wstrzelił się w sztuczną inteligencję, a drugi film się nie wstrzelił. I niektórzy tutaj krytykują telewizję, że jest rada programowa, że ktoś tak musi cały czas kontrolować to, co tam jest wrzucane, że te programy są takie bardzo wyregulowane jakby, a na YouTubie jest taka wolność, ale to nieprawda, bo przynajmniej w telewizji to ludzka inteligencja tym rządzi, a na YouTubie w dużej mierze i w ogóle w internecie sztuczna inteligencja. Więc to jest też taki wątek, który gdzieś tam mnie od YouTube'a do YouTube'a zniechęca, że właśnie muszę wchodzić w łaski tej sztucznej inteligencji do tego, żeby mieć dużo wyświetleń na YouTubie. Kolejna rzecz, no właśnie też myślę o tym, żeby nagrywać spontaniczne filmy, tak, że po prostu mam coś do powiedzenia, to włączam kamerę i o tym mówię. Tylko moje filmy, nawet jak wyglądały spontanicznie, zawsze były bardzo przemyślane, a to z tego powodu, że ja nie mówię o prostych rzeczach. Najpierw muszę sobie to bardzo mocno w głowie poukładać, żeby to dopiero dalej przekazać. Więc ja muszę sobie zapisać jakiś plan wypowiedzi, muszę to przemyśleć kilkukrotnie, muszę stworzyć koncept tego odcinka, więc jeśli bym nagrywał tylko takie spontaniczne filmy, to myślę, że to nie byłoby to, ale niewykluczone, że po prostu nie mam takiego doświadczenia, żeby nagrywać tylko spontaniczne filmy. Więc może będę robił to częściej, może to faktycznie będzie miało rację bytu. Natomiast niczego nie obiecuję. Po prostu chcę przywitać się, powiedzieć cześć, miło się znowu zobaczyć. Wiem, że jest wiele osób, to są bardzo wartościowe osoby, które podążają za tym, co mówię, podążają za treściami, które przekazuję od lat i za pomocą kanału na YouTubie. Te filmy, które nagrałem do tej pory, one w większości nie straciły na aktualności. Fakt, że wiele rzeczy pewnie ująłbym inaczej już w dzisiejszym stanie świadomości. Może inaczej bym coś przedstawił, a wiele właśnie nie. Wiele rzeczy sam sobie mogę odtworzyć i wręcz sobie przypomnieć to, co gdzieś tam zaświtało mi w głowie i o czym można czasem zapomnieć pod wpływem wielu różnych codziennych obowiązków. I te filmy cały czas mają wyświetlenia. To też jest ciekawe, że to jest dobra strona YouTube'a, że jednak nie tak jak na TikToku, że przez 2 dni coś jest popularne, a później wszyscy o tym zapominają. Jednak na YouTubie te filmy cały czas żyją. Jak tam sprawdziłem w zeszłym roku, opublikowałem też no więcej filmów niż w tym roku, bo w tym nie opublikowałem żadnego, ale niewiele tych filmów opublikowałem. Ale jak zobaczyłem, to chyba miałem 200 tysięcy wyświetleń wszystkich filmów, tak? W zeszłym roku, czy nawet 300 tysięcy. No to jest dużo, to jest bardzo dużo. Szczególnie, że to nie są tylko wyświetlenia, to są ludzie przede wszystkim. Też poznałem osoby, które oglądają moje filmy od wielu lat. Poznaliśmy się podczas hipnoterapii chociażby, podczas sesji hipnoterapeutycznych, które prowadzę. Poznałem osoby, które zaczęły oglądać mój kanał mając, dajmy na to, 17 lat. Dzisiaj mają 25, więc są na kompletnie innym etapie życia i ja gdzieś tam z dumą mogę powiedzieć, że, znaczy powtarzam to, co oni mówili, że ja odegrałem pewną rolę w ich rozwoju, w ich procesie dorastania, miałem jakiś wpływ na pewne decyzje, które podjęli. To jest też ogromna odpowiedzialność oczywiście, mając tego świadomość i dlatego ja zawsze tak bardzo skrupulatnie podchodziłem do tych filmów, starałem się je zaplanować, nie powiedzieć nic za dużo, nic za mało. Nie zawsze to się pewnie udawało, ale zawsze starałem się bardzo tak zrównoważyć ten przekaz, wiedząc, jak to jest duża odpowiedzialność. Nagrywać i mówić też o takich tematach życiowych, rozwojowych i tak dalej.
Jest godzina u mnie 15:02. Patrzę na ten piękny widok. Słucham tego szumu wiatru, śpiewu ptaków. I tak sobie myślę, że wracam do domu, biorę rower, biorę przyczepkę, pakuję dzieciaki do przyczepki, wyciągam żonę, żeby dołączyła i jedziemy pojeździć sobie po Olsztynie. Wiele osób z jakichś względów myśli, że ja mieszkam w Tajlandii. Jak ktoś coś do mnie pisze, to tam czasem wychodzi, że tak myśli. A sporo osób, też tych, które nie znają mnie z kanału, pytają, dlaczego ty zostałeś w Polsce? Dlaczego się do Tajlandii nie przeprowadzisz? Przecież tam jest tak fajnie, a tu jest tak źle. No ja nie wiem. No nie powiedziałbym, że tutaj jest jakoś gorzej niż w Tajlandii. Wręcz wracając z Tajlandii, w której teraz jest lato, tam było 40 stopni już pod koniec tego naszego pobytu. Człowiek po prostu cały czas chodzi spocony i wracając tutaj, gdzie wszystko jest tak świeże, gdzie wychodzisz na zewnątrz, czujesz jakby <laughs> z perspektywy kogoś, kto mieszka w Tajlandii, jakby na zewnątrz była klimatyzacja. Jest świeże powietrze, nie ma smogu. Jak w Warszawie, w Krakowie gdzieś tam jest smog, to jest jakiś ułamek tego, co na przykład jest w Chiang Mai w czasie, kiedy my byliśmy. Nie tylko w Chiang Mai, ale w wielu miejscach w Tajlandii, też nad morzem. W Chiang Mai to po prostu wychodzisz na zewnątrz i w tym czasie, gdzie my byliśmy, to jest specyficzny też czas, bo wtedy te pola wypalają, wręcz taka mgła dosłownie. Dobrze, to żeby podsumować to, co tutaj mówiłem, nie zamykam tego kanału, nie zamierzam go zamykać, nie mam planów teraz jeszcze w jaki sposób podejść do nagrywania na moim kanale. YouTube jest formą, którą cały czas wciąż doceniam jako dobry sposób wyrażania tego, co ma się we wnętrzu. Natomiast moja lista priorytetów już się, co by nie mówić, zmieniła, ale jestem przekonany, że znajdzie się trochę więcej przestrzeni do tego, żeby nagrywać na YouTubie w pewnym momencie albo kontaktować się, komunikować z wami, z moimi widzami w ten czy inny sposób. Jest wiele rzeczy, które mam do przekazania, które chcę przekazać, które uważam, że powinny zostać przekazane. Może to będę robił w innej formie, w formie kolejnych książek, e-booków, kursów, w formie spotkań indywidualnych. To zresztą też robię cały czas. Napiszcie w komentarzu, co czujecie, co chcecie napisać. Może podzielicie się czymś, co chcieliście mi powiedzieć już wcześniej, ale nigdy tego mi nie powiedzieliście. Dajcie znać, co tam u was, jak się macie, co się u was fajnego wydarzyło w ciągu ostatniego roku, 2 lat.
Jak się czujecie? I myślę, że widzimy się w ten czy inny sposób, także na YouTubie, bo niebawem ukażą się nowe odcinki, będą nowe odcinki. Nie, może nie będzie tych odcinków, nie będą one pojawiały się regularnie, nie będą pojawiały się tak często jak wcześniej, może będą w trochę innej formie, ale te odcinki będą, bo nie zamykam tego kanału, więc do zobaczenia. Trzymajcie się.
Olsztyn pełen cudów natury, moja Warmia, Mazury, to jest nasz mały raj. Olsztyn tutaj radość ogarnia, taka właśnie jest Warmia, tu poczujesz się naj. Olsztyn miasto ogród natury, moja Warmia, Mazury, to jest nasz mały raj. Olsztyn tutaj radość ogarnia, taka właśnie jest Warmia, tu poczujesz się raj.